Siemaneczko widzu, jeżeli jeszcze nie wiesz, na sam start przed rozpoczęciem tego filmu przypomnę Ci, że na moim kanale jest organizowany konkurs na sześć Nawaja Knife. Wszystkie informacje potrzebne do zgarnięcia tych kosek znajdziesz w opisie. Tobie życzę powodzenia, no i samych wygranych. Lecimy z materiałem. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu. Ja na sam start przypomnę, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie cztery złote oraz dwadzieścia procent bonusu do doładowania. E, W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie, tak jak już wspomniałem w sumie wczoraj, e, do kolejnej skrzyneczki twórcy. Te skrzyneczki będziemy teraz otwierać przez najbliższe, no w sumie prawie dwa tygodnie jeszcze. E, Także dzisiaj e, skrzyneczka e, Straty, okej, nie wiem co to jest za twórca, e, nie kojarzę, ale no z ciekawości sobie e, sprawdzę. No nazwa, kurde, no nie najlepsza skrzyneczka Straty. E, może Straty się czyta, nie wiem, możecie mnie poprawić w komentarzu. Jeżeli Straty, Straty, nie wiem jak się czyta, a ogląda, to przepraszam bardzo serdecznie za złą wymowę. E, no a my lecimy sobie dalej. E, znaczy lecimy sobie, zaczynamy sobie lecieć z otwieraniem, no i dwieście złotych leci sobie właśnie na e, pięć skrzyneczek i zobaczmy sobie, co będzie nam z tego leciało. E, Zaczynamy od Gloczka Gold Tooth, e, który kosztuje sto sześćdziesiąt dwa złote, łącznie daje nam to profit około dziewięć złotych, e, także troszkę na farcie, ale się udało. jeden do jednego. E, Popatrzmy sobie, co tam ciekawego kryją kolejne skrzyneczki. sto jedenaście to niestety za mało. E, Zobaczmy sobie, co tam nam skryje ta skrzyneczka. E, jeden do trzech, także już ruszamy średnio. Ale teraz mamy Royal Dropa, a z Royal Dropa dostaniemy sobie Gold Tufika, tym razem w stanie Minimal Wear i mamy wynik dwa do trzech. Bardzo fajny proficik, sto pięćdziesiąt złotych, no w sumie jak za dwa otwarcia nam się zwróciło. E, dwa do czterech. No obawiam się, że może się ta skrzyneczka zatrzymać. Ojejku, ojejku. I może przestać nam sypać cokolwiek. E, I dopiero na Case Battle się tak naprawdę odblokuje. Czego bym nie chciał, ale jeżeli już by miała się odblokować na Case Battle, no to chciałbym wygrać, bo dawno tak naprawdę nie wygrałem żadnego Case Battle'a, jeżeli mam być z wami szczery, no nie? E, no ale zobaczmy sobie, bo tu jest teraz dwa do siedmiu wynik, czyli strasznie no słaby. Strasznie słaby wynik. E, Wczorajsza skrzyneczka miała chyba cztery dziesięć, lepszy wynik. Na Case Battle no, prawie się popisała, bo tam chyba na dwie skrzyneczki przed końcem straciliśmy e, prowadzenie. No, tru-, trudno się mówi, no ale trzeba jakoś przeżyć i nagrywać dalej. E, Dostajemy siedemset dwadzieścia jeden złotych, jest to trzeci proficik na osiem strat. E, No to już troszkę średnio wygląda, ale może jeszcze coś nam wyleci. trzy dziewięć, no i czy jeszcze coś, czy nie?
Desolate Space'ik, ale on jest tylko za siedemdziesiąt pięć złotych, także niestety musimy sobie lecieć już na Case Battle'a. Zobaczymy sobie może na Jokerze. siedemset trzydzieści dziewięć. Kurde, to wygląda jak idealnie dziewięć, no szkoda, bo trochę braknie do dziesięciu, ale już mi się nie chce wchodzić w ekwipunek i sprzedawać, ale wygląda na idealne. Albo dobra, zrobimy sobie tak i użyjemy trybu borrow, no nie? Użyjemy trybu borrow, żeby te parę tutaj, e, złoty, żeby te parę złoty sobie jakoś tak dziewięćdziesiąt siedem procent odbierzemy, ok, czyli no prawie jakbyśmy, e, w przypadku wygranej o sto procent, trzy procent tam różnicy nam nie zrobi, no nie? Ale no przede wszystkim najpierw trzeba wygrać tą bitwę. A W P Hyper Beast za tysiąc sto złotych. My dropimy sobie Survivalka Fade'a. E, on sobie dropi A K Headshota i dropi sobie Royal Dropa. Co tu w ogóle może polecieć? Ok, Karambit Lore, no czyli Kala-, Karambit Lore oznacza naszą zagładę w tej bitwie, ale tego Karambita na razie sobie nie dropi, ale ma za to drugiego Royal Dropa. I znowu nam się może pod górkę wszystko zrobić, tym razem Flipik Fade, e, czyli jeszcze jakoś się trzymamy. E, Digielek Print Streamek dla mnie P dwieście pięćdziesiąt wybielenie w stanie Factory New. Okej, mamy po Royal Dropie. Karambit by nam jeszcze troszkę pomógł, e, w tej bitwie, e, ale dropimy sobie Karambita w dwóch, e, za trzy tysiące w stanie Field Tested. No może drugi pod rząd? Okej, jest jakaś szansa, może w Karambicik faktycznie, Factory New, albo coś, nie, Flipik. Ale dobra, jeszcze mamy trzy skrzyneczki do końca, jeszcze możemy powalczyć, dwa i pół tysiąca. E, tutaj botnerd na razie nam nie zagrozi, czyli musimy sobie popatrzeć, co dropniemy w ostatnich dwóch skrzyneczkach. Czy jest jeszcze jakaś szansa na to, żeby wygrać? Ostatnia skrzyneczka zadecyduje i chyba tylko Karambicik Factory New nas ratuje. Niestety my go nie mamy, także dzisiaj nie wygramy sobie również bitewki. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, życzę spokojnego wieczorku, no i do usłyszenia już jutro. Siemaneczko.